Z biegiem lat nasze stawy zaczynają się starzeć, ścierać i powoli tracą swoją gąbczastą formę chrząstek, które chronią nasze kości. Utrata tych chrząstek znana jest jako zapalenie stawów, inaczej zwana artretyzmem. Dna moczanowa to przewlekła choroba wywołana zaburzeniem przemiany materii, której objawy to dotkliwe bóle i zniekształcenia stawów. W zaawansowanej postaci choroby dochodzi do nieodwracalnego uszkodzenia narządu ruchu i niesprawności, a także do zajęcia innych narządów, uszkodzenia nerek, kamicy moczowej, tworzenia guzków dnawych w tkankach miękkich. Dna moczanowa występuje u jeden do dwóch procent ludzi, głównie mężczyzn w średnim i starszym wieku, u których jest to najczęstsza postać zapalenia stawów. Jest to niezwykle bolesna dolegliwość, która znacznie obniża jakość życia i może sprawiać, że nawet najbardziej proste zadania stają się niezwykle trudnym wyzwaniem. Co prawda istnieją leki, które pomagają chorym radzić sobie z bólem, ale nie sprawiają one, że problem znika. Jednym z czynników, o czym niewielu cierpiących na artretyzm zdaje sobie sprawę, jest dieta, która może znacznie wpływać na nasilenie się u nas zapalenia stawów. Niektóre pokarmy przyczyniają się do pogłębiania lub zmniejszania obrzęków naszych stawów. Dziś przygotowałam dla Państwa materiał poświęcony produktom żywnościowym, które osoby cierpiące na ból z obrzękami stawów powinny definitywnie wyeliminować ze swojej diety. Cukier. Jeden z największych winowajców powstawania stanów zapalnych w naszym organizmie jest cukier. Niestety cukier znajdziemy niemal w każdym produkcie, który jest przetworzony. Chciałabym szczególnie zwrócić Państwa uwagę na produkty bez cukru, ponieważ zazwyczaj jest tak, że produkty z takimi etykietami ukrywają w sobie ten sam cukier, ale ujawniony pod innymi nazwami, takimi jak fruktoza, sacharoza czy syrop kukurydziany. Zamiast soków owocowych lub napojów gazowanych pij wodę. Zamiast fast foodów w porze lunchu wybieraj owoce i warzywa. I choć na razie możesz o tym jeszcze nie myśleć, to po wielu latach twoje stawy będą ci dziękować, a ty oszczędzisz sobie cierpienia. Sól. Sól to niezwykle powszechny materiał, którego używamy niemal codziennie do urozmaicenia smaku naszych potraw. Sól sprawia, że w naszym organizmie zatrzymuje się woda, co powoduje puchnięcie naszych stawów. Im mniej soli zużywasz, tym lepiej twój organizm zniesie nieuchronny proces starzenia się. Węglowodany proste. Węglowodany, z których składają się tysiące naszych ulubionych produktów i potraw, niestety często powodują u nas stany zapalne. Biały chleb, pączki, słodkie bułki. Ach, kto może się im oprzeć? Niestety wszystkie te dietetyczne grzeszki wykonane są ze wzbogaconej mąki, a ich spożywanie przyczynia się do rozwoju zapalenia stawów.
Warto wspomnieć, że właśnie z takiej wzbogaconej mąki zrobiona jest większość płatków śniadaniowych, uwielbianych tak przez nasze dzieci. Zamiast białych ziemniaków wypróbuj te słodkie. W celu rozluźnienia i załagodzenia bólu stawów ogranicz chleb i makarony. Nabiał. Nabiał jest jednym z najgorszych źródeł powstawania w naszym organizmie stanów zapalnych, ponieważ zawiera kazeinę, wolno działające białko, które jak się okazuje jest główną przyczyną dolegliwości stawów. Zamiast mleka krowiego warto wypróbować mleko migdałowe. Alkohol. Picie alkoholu nie tylko bardzo negatywnie wpływa na naszą wątrobę, ale może również wywołać dnę moczanową, okrutnie bolesny stan zapalny, który może nas zaatakować w mniej niż dwanaście godzin. Piwo, wino i alkohol prowadzą do obrzęków, których można i należy unikać. Gluten. Niektórzy z nas negatywnie reagują na gluten. Inni z kolei cierpią na chorobę związaną z nietolerancją glutenu zwaną celiakią. To właśnie u nich, gdy gluten dostaje się do krwiobiegu, organizm próbuje sobie z nimi poradzić, wywołując zapalenia, które pogłębiają ból stawów. W tym przypadku najlepiej jest unikać produktów zawierających gluten, zwłaszcza jeśli po jego zjedzeniu cierpisz na wzdęcia i bóle głowy. Smażone potrawy. Według badań smażone produkty mają w sobie toksynę znaną jako produkt końcowy glikacji lub A G E. Wysoki poziom tych toksyn może wywoływać u nas stres oksydacyjny i stany zapalne. Ograniczenie lub całkowite wyeliminowanie smażonego jedzenia z naszego organizmu również zredukuje ilość toksyn i załagodzi późniejsze zapalenia, które im towarzyszą. Olej kukurydziany. Każdy olej pochodzący z nasion może powodować stany zapalne, nie tylko olej kukurydziany. Wynika to z obecności kwasów tłuszczowych omega sześć. Oliwa z oliwek jest zawsze najlepszą alternatywą, jeśli chcesz uspokoić stany zapalne. Zapraszam do oglądania innych filmików oraz do zajrzenia na nasz nowy kanał Projekt X. Serdecznie zapraszam.